Houston Rockets tej nocy wygrywają w Bostonie dwoma punktami. Bohaterami e, drużyny z Houston e, byli po pierwsze Dillon Brooks, który zdobył trzydzieści sześć punktów, dziesięć e, celnych rzutów z dystansu na piętnaście. Drugim Amen Thompson, e, gracz, e, który pobił swój rekord, uzyskał swój rekord trzydzieści trzy punkty, dziewięć zbiórek, cztery asysty. Pozostali zagrali też znakomicie i pokonali po raz pierwszy Boston w, ostat-, w ostatnich dwóch sezonach. I to jest też pierwsze zwycięstwo Ime Udoki nad swoją poprzednią drużyną, czyli Celtami. Ma bilans jeden trzy z drużyną z Bostonu. Warto powiedzieć o Ime Udoce kilka słów, ponieważ on jest w moim, w mojej ocenie kandydatem, jednym z kandydatów do tytułu trenera roku. Obok Kenny'ego Atkinsona jest zresztą, może być to zresztą dłuższa lista, bo jest wielu kandydatów do tego tytułu w tym sezonie. Ale też warto podkreślić pewną, pewne wartości tej drużyny. To jest czwarty zespół w obronie i dziewiąty w ataku. Zatem jest tutaj zachowana równowaga między atakiem i obroną w konstrukcji zespołu z Houston. Ime Udoka poprowadził ten zespół doskonale, nie pożegnał się ze swoim następcą, czyli coachem Mazzulą, wyszedł szybko z hali, uśmiechnięty i zadowolony, że pokonał swój zespół, w którym kiedyś pracował i który doprowadził do takiego sukcesu jak finał N B A.